Siemanko, z tej strony Damian i dzisiaj w tym odcinku z E A F C Mobile dwadzieścia sześć witam Was w kolejnym sezonie. Jeśli chodzi o tą edycję, mamy kolejny sezon. Teraz mamy nowy event, jest to Footyverse i mamy tutaj trzech bohaterów, których widzicie. Mamy tutaj Schweinsteigera, Beckhama i jeszcze Gullita. I opowiem Wam co nieco, co się dzieje w tym evencie. Więc przejdziemy do niego. On trwa dwadzieścia osiem dni i przejdziemy do pierwszej zakładki. Mamy taki wybór i tutaj wybieramy, żeby tutaj sobie grać w kolejnej zakładce, bo jeśli wybierzecie Gullita, no to będziecie mieli zakładkę powiązaną z tym graczem, czy też jak weźmiecie tego Hazarda. I tutaj są takie dwa mecze, nawet tutaj zagrałem jeden mecz i od, od razu udało mi się odblokować tą zakładkę. I tutaj widzicie takie trójkąty, y, które się pod, będą podświetlały, że więcej tutaj zagracie meczów i skill game'ów, to wszystko tutaj wam się pokaże, czyli więcej będzie tych podświetlonych trójkątów. No i co? I tutaj można od razu przejść do tej zakładki. Tutaj jeszcze dodatkowe tokeny Footyverse jeszcze później. No i co? Tutaj mamy takie rzeczy jak, y, te właśnie podróże. I tutaj mamy ten pierwszy trójkąt, czyli wybrałem tego Schweinsteigera. Tak jak widzicie, ten, y, różowy trójkąt tutaj jest pokazany, bo tutaj pięć razy jak taką podróż zrobicie, otrzymujecie taką nagrodę. I mamy siedem i pół tysiąca gemów. Jeśli zrobicie takie podróże tym Hazardem, no to można takich graczy niewymiennych zdobyć. No tutaj mamy Crespo, Gattuso, Crouch, mamy takich graczy, Davis i tu mamy Cruyffa jeszcze. Więc tak, a tutaj jeszcze ta ścieżka, no to dodatkowe shardy, czyli jak ktoś gra Gullitem. I jeszcze tutaj mamy pierwszy tydzień takie zadania, to możecie robić od razu, więc dodatkowe gemy, czy też rank upy, to też warto sobie to zrobić. Za ukończenie dodatkowe shardy. I co? Przejdziemy do tej drugiej zakładki. Mamy tutaj Schweinsteigera. Oczywiście to zależne jest to, którego gracza wybierzecie. No i mamy taki mecz i tutaj to trzeba zrobić i sobie zagramy to na pewno i zobaczymy, co będziemy mogli tutaj odblokować, bo tutaj też również odblokowujemy tikety, czyli pewnie po to, żeby mieć te podróże z kolejnymi graczami. I tutaj takie rzeczy są też do ogarnięcia, ale to wkrótce.
Dobra, przejdźmy jeszcze teraz do galerii. Mamy pierwszy tydzień, więc pokażę wam, kto się tutaj znajduje. Van Persie, McManaman, mamy też Bastoniego, Unai Simon, no z tych graczy jeszcze Cesc Fabregas, Szoboszlai, Garnacho. Takich graczy mamy w pierwszym tygodniu. Co tydzień nowi gracze będą. No i ostatnia zakładka, czyli jak tak wam trochę zostanie punktów, to można sobie to wymienić, ale to raczej pod koniec eventu, chyba że będziecie mogli to zdobyć wcześniej, ale raczej trochę w miarę upływu czasu te punkty jak nazbieracie, dopiero wtedy będzie można coś tutaj sobie odebrać. No ale dobra, zagrajmy tutaj ten mecz w tej zakładce Schweinsteigera i zobaczymy tutaj dwa gole. Trzeba strzelić graczami z Niemiec. Ciekawe, czy ja w ogóle mam ich w składzie. No ale oprócz tego na pewno to rozegram. Później na pewno zrobię to, jeśli... Ale mam tutaj Millera, więc... Więc aha, i tutaj w tym meczu nawet pokazane jest, co musicie zrobić, więc będę tutaj grał na Millera, czyli żeby on tu coś nam postrzelał. No tylko musimy uważać, żeby tą piłkę nie stracić. No dobra. Tak więc tak to się prezentuje. Event jest taki bardziej rozdzielony na trzech graczy. Mamy do nich zakładki. I mamy już pierwszą bramkę, no to jeszcze jedną bramkę i będzie jedno zaliczone zadanie w tym meczu. Dobra. Tak więc musimy szukać dalej naszego strikera. Ok, Miller. Lecimy nim. Ach, kurczę, niestety zablokował ten strzał, ale nie poddajemy się, bo mamy jeszcze trochę czasu i na pewno jeszcze się uda strzelić. Tym razem akurat Carragher trafił. Dobra. Lećmy dalej. Musimy drugą bramkę trafić. Dobra, Miller musi się rozpędzić i mam nadzieję, że uda nam się minąć tego obrońcę. I będę strzelał i mamy brameczkę. No to już tu mamy jedno zadanie zrobione. I ogólnie jeszcze musimy, aha, jeszcze kilka podań, więc to akurat proste zadania.
No i tutaj jeszcze w tym materiale na pewno jeszcze wam pokażę, jakie są wymiany. Jeszcze mam do zrobienia jednego pika, więc jeszcze coś tutaj pokażę wam, co jest nowego. I jeszcze jedna istotna sprawa będzie w, w tych badge'ach, czyli w tych y, kolekcjach, co zbieramy graczy, to też wam pokażę, o co chodzi. Dobra, tak więc widzimy się raczej już teraz na końcówce tego meczu. No dobra, moi drodzy, tak więc mecz zakończony i tutaj widzicie postępy, czyli te zadania, jeżeli w tym meczu zrobione, no to oczywiście tu macie podsumowanie, czyli dwa gole, gracze z Niemiec, tutaj piętnaście podań i oczywiście wygranie meczu. Więc tak to się prezentuje, czyli jak gracie przykładowo Gullitem, to pewnie holenderskimi graczami, czyli to, to podobnie to będzie i otrzymujecie za taki mecz dwa tikety, czyli yy, gracie taki mecz, żeby zdobywać te tikety. I tu można jeszcze odblokować, to jeszcze zobaczmy, aha, żeby tutaj się dostać, więc aha, tu można to zrobić razy dwa, więc dobra, to później, a my przejdźmy jeszcze do oczywiście wymian. I mamy te wymiany jeszcze tutaj te shardy, czyli jak macie graczów, no już tutaj dostałem dwóch graczy, ale to takich sto sześć za darmo. Tutaj jak wam się nazbiera, to można dodatkowe shardy. I tu mamy co? Wymiany, no tutaj graczy sto dziesięć, sto, sto dziewięć, sto jedenaście, takie są warunki, żeby odebrać, ale można to wykonać za monety. Ja sobie taką wymianę zrobię, mam trochę tych milionów, więc zobaczmy, no Andre Luis, ok, nic ciekawego, dobra, tak więc przejdźmy jeszcze do y, tych badge'ów i mamy oczywiście y, footyverse, czyli tutaj będzie wam się to oczywiście zwiększać, jak będziecie mieli więcej graczy. Tutaj wszystkich graczy wam pokazuję, tu, tu jest cała kolekcja, więc no tak widzicie, tych graczy trzeba zbierać, żeby mieć więcej tego expa, żeby później wbijać więcej tutaj levelów. No i co? Jeśli chodzi o te jeszcze dodatkowe nagrody, jeśli będziecie zdobywać graczy, no to tutaj się wszystko wam pokażę, ale tydzień, dwa i dopiero coś tutaj będzie wiadomo, jakich graczy trzeba tutaj odblokować.
No i tak to wygląda. Jeszcze jedna rzecz, musimy przejść tutaj, jak macie na starcie Rewards, to macie dodatkowo za przekroczenie takiego progu. Tu muszę jeszcze przekroczyć jeszcze tu ponad dziewięćdziesiąt punktów, czyli odblokuję wtedy pięć tysięcy gemów i co level otrzymujecie takie dodatkowe gemy, więc warto to zrobić. Jeszcze przejdźmy do Star Passa. Mamy w nim Lamparda, oczywiście w tej takiej ścieżce, co musicie zapłacić, no ale darmowa, no to tak samo macie nagrody, gemy i tak to wygląda. Przejdziemy jeszcze teraz do sklepu, otworzymy paczki i postanowiłem, że tutaj będę otwierał na pewno paczkę tą wymienną i zobaczymy, co trafimy za cztery tysiące gemów. Tu mamy De Jonga, no i tu mamy gracza sto cztery. No nic ciekawego, ale to jeszcze możemy otworzyć graczy tutaj sto dziesięć, na pewno tu jest gwarantowany gracz i ciekawe, kogo trafię. I zobaczmy. Mamy tutaj ten bundle i sprawdźmy, kto będzie. I mamy animację, zobaczmy. Hiszpania, C M i to jest chyba bohater. Czyżby był to Fabregas? O kurczę, no całkiem dobry traf, bo na pomoc idealnie. Idealnie mi się on trafił, więc mamy nowego super pomocnika. Aż zobaczę, co on ma, jakie statystyki. Ma tutaj no krótkie podanie, długie podanie sto czterdzieści ponad, dribbling powyżej stu trzydziestu i takie on ma cechy, więc no idealnie, więc ta paczka była warta otwarcia. No a my jeszcze otworzymy może jeszcze trzy takie paczki. Tu mamy nielimitowane bundle, czyli oczywiście paczki, które możemy sobie cały czas otwierać, bo to można otworzyć, żeby dalej do tych badge'ów sobie zdobywać graczy. No i zobaczmy, mamy teraz kolejną animację i to jest Holandia, obrońca. I mamy tu jest Olympique Lyon, Kluivert, okej, ciekawe. Dobra, jeszcze mamy kolejną paczkę i tutaj będzie pewnie jakiś zawodnik, ciekawe czy... A, no tutaj sto sześć, to trochę mniej, no ale dobra, jeszcze jedną otworzymy, żeby nazbierać tych graczów. I zobaczmy, kogo tym razem będziemy mieli. Animacja jest i Holandia, czyżby ten sam? Nie, mamy bramkarza z Brighton i to jest Verbruggen. No dobra.
osiem tysięcy gemów już raczej będę zostawiał. Oj, tu możemy już te gemy sobie odzyskać, bo już przekroczyłem ten próg, więc no dobra, tak więc fajnie. Więc tutaj warto to sobie uzupełniać, żeby później te progi zdobywać. Jeszcze miałem ten pik jeden. Tak więc przejdziemy teraz do otwarcia tutaj w Events i mamy już tutaj tego pika z tymi badżami, więc zobaczmy, o co tu chodzi. I to będzie tak, sto sześć. Dobra, no sto sześć możemy brać gracza. Dobra. I lećmy dalej, jeszcze jeden pik. I tu mamy sto siedem. No, a jest sto dziesięć. Mamy sto dziesięć już skrzydłowy z Atletico Madryt. Okej. Tak więc no trochę zmian się szykuje w składzie, bo tu będziemy mieli do zmiany tego Timbera. Jeszcze tam zobaczę obrońcę. Tylko muszę odebrać tutaj tych graczy. Dobra. Okej, tutaj jeszcze... Aha, no tak, bo ta animacja tego gracza, dobra. No dobra, już wbity mam rating sto dziesięć i tutaj wrzucamy Timbera. Znaczy zmieniamy, zmieniamy Timbera i wchodzi ten Fabregas. Fabregas tu od razu zajmuje jego miejsce. I co, jeszcze możemy tu zmienić obrońcę. W sumie Carragher może być zmieniony za tego Kluiverta sto dziewięć. Okej. Tak więc już mam tutaj dwóch graczy z tego Footyverse. No i też możecie się pochwalić, co wy trafiliście, czy trafiliście kartę sto dwanaście, czy otwieraliście już te paczki. A ja jeszcze będę chciał kupić jednego gracza. Jeśli chodzi o market, przejdziemy do jeszcze marketu. Tutaj odsprzedałem trochę graczy z tej Ballon d'Or. Tutaj tych graczy odsprzedałem, więc no sto osiemdziesiąt dziewięć milionów uzyskałem. I przejdziemy do kupna gracza na pozycji napastnika. I nie będę kupował oczywiście tych graczy, co tutaj mamy siedemset pięćdziesiąt milionów i więcej. Przejdziemy do już pułapu trochę słabszego, ale są karty sto dziesięć, więc kupuję teraz Haalanda.
I co? Kupujemy za sto siedemdziesiąt milionów. I dobra, tak więc trochę nim czasu pogram. I tyle. Tak więc przejdziemy do zmiany i tutaj Miller będzie zmieniony, już tutaj wchodzi Haaland. Będzie to lepszy wybór. No raczej tutaj za wiele to nie poprawiło, ale już mamy tutaj sto dziesięć rating. Tu mamy Pirlo sto dziesięć. No już tutaj wiele kart już mamy powyżej tak sto dziewięć, sto dziesięć. Już jest całkiem nieźle. Tak więc myślę, że to będzie na tyle. Event naprawdę spoko. Na pewno uzbieracie ciekawe karty, tylko trzeba grać regularnie. I oczywiście pamiętajcie, jak gracie w tym evencie, żeby zbierać te tikety. Oczywiście gracie ten mecz i tutaj sobie można to odblokować. I na koniec jeszcze ja tutaj to zrobię. Ok, tutaj już się udało, ale zobaczmy, co tutaj mamy. Aha, tutaj mamy takie rzeczy, czyli jak użyłem takiego ticketu, to mamy możliwość zrobienia wymiany o tego gracza, ale tutaj stoi jedenaście, sto dwanaście, a tak spojrzymy. Aha, i te shard trzeba mieć i... Mhm, dobra. Czyli tutaj też takie są rzeczy, jeśli chodzi o wymiany. No dobra. Dobra, tak więc będziemy kończyć. Mam nadzieję, że ciekawych informacji się dowiedzieliście, a ja już będę powoli już kończył, więc zostawiajcie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale, wpadajcie na serwer Discord, Instagrama, wszystko macie w opisie i w komentarzu napisz, kogo z footyverse trafiłeś na starcie, czy trafiłeś kartę sto dziesięć, sto dwanaście, a już będę kończył. To było na tyle, trzymajcie się, cześć.